Ben, stój!
Słyszysz, kuzynkę Ben? Co chciałbyś jej odpowiedzieć?
Co? Co chciałbym jej powiedzieć? Dziadku!
Jestem z tobą, Ben!
Tak się chcecie bawić? A, dobra, bawmy się!
Dziadku!
O nie! Ben, czas uciekać. Nasz moment wielkiej sławy coraz bliżej.
Dziadku, oni uciekają!
O, o, moja kostka! Goń ich, a ja cię dogonię. Ty łap tę lalkę. I pamiętaj, trzymamy się razem.
Tak, lalka, jesteśmy razem. To już koniec, opasły Tarzanie!
Opasły? Ty też zapomniałaś już, kim jestem? Jestem waszym przeciwnikiem. <laughs>
O, o nie, łódka z dziećmi tędy przepłynie.
Owszem! I za parę chwil wszystkie zakosztują jazdy swego życia. I to dzięki twojemu kuzynowi, który był bohaterem.
On jest bohaterem, a ty zwykłym szaleńcem.
Cóż, jeszcze się przekonamy, prawda? Pokaż jej, Ben, i pokaż wszystkim, co z ciebie za bohater.
A? Na serio, Ben? Nawet nie spróbujesz z tym walczyć? A!
Choć chętnie pooglądałbym waszą walkę, Ben i ja mamy swoje sprawy. Prawda, że tak, Ben?
Dostanę cię jeszcze, Timie z buszu! Uciekaj stąd!
O, o, Ben, nie! Ty mnie ocaliłeś?
Ocaliłeś ją po to, żeby zobaczyła w tobie złoczyńcę? <laughs> Patrz, ty żałosny głupcze! A teraz mała przejażdżka łodzią.
Nie rób tego, Tim! To jest między tobą i mną!
<laughs> Nigdy mi się to nie znudzi. Bon voyage, Tennyson!
O, chyba dołączył do nas jakiś dziwny robak pirat. To wprost niewiarygodne. A, o, o, chciałabym zostać z wami, dzieci, ale zdaje się, że odpływamy od scenariusza.
Ben, walcz z tym!
Za późno! Łódź pełna dzieci płynie do wodospadu, a twój kuzyn stoi za sterem. A wiesz, co w tym jest najlepsze? Będę miał fotkę na pamiątkę tego, co zrobił. <laughs> Wymyśliłem ten plan całkiem sam! <laughs> Ej! O nie, nie! O nic z tych rzeczy! Uśmiechnij się do zdjęcia, Ben. <laughs> I pamiętaj powiedzieć.
Tennysonowie razem!
Nie!
O! A! Nie! A! A! A!
Nic nam nie jest! Udało się!
O! Robię się chyba na to za stary. Zaczekaj! Gdzie jest Tim z buszu?
Chyba zawiesił działalność.
Ha, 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 ha. Na pamiątkę.
Mów, jak to było być złoczyńcą? Miałeś chętkę zapanować nad światem?
Ach.
Wszystko z tobą okej, Ben?
Przestraszyłem się, dziadku. Mogłem tam kogoś skrzywdzić. Skrzywdziłem ciebie. Nie chcę być niebezpieczny dla ludzi. Może powinienem to wszystko jeszcze przemyśleć.
Jak Tim?
Jak to jak, Tim?
On się w tym wszystkim pogubił, ponieważ jest sam. A ty nie musisz się tego obawiać, bo ty masz coś, czego on nie ma.
Moją rodzinę?
Tak! Masz Tennysonów!
Teraz czas na dalszą część zabawy.
Idę z tobą, dziadku!
Aha!
Czekaj!
Ach.
Ben, idziesz z nami?
Jasne, że idę.